Wędrówka pielgrzyma, część druga. Rozdział drugi. Droga z miasta zagłady do ciasnej bramy.
Tymczasem chrześcijanka wraz z dziećmi już się oddalała od miasta, a Miłosierna szła razem z nimi. Po drodze zaczęły tak rozmawiać. Moja droga, rzekła chrześcijanka, uważam to za niespodziewany przywilej, że zdecydowałaś się opuścić progi swego domu, by mi choć trochę towarzyszyć. Wtedy młoda Miłosierna, gdyż była jeszcze bardzo młodziutka, odpowiedziała: gdybym miała całkowitą pewność co do celowości pójścia z tobą, nie wróciłabym już nigdy do miasta. Dobrze więc, rzekła chrześcijanka, zechciej dzielić ze mną dalsze koleje życia. Dobrze wiem, jaki będzie koniec naszej pielgrzymki. Mój mąż zapewne nie zamieniłby swego obecnego szczęścia za wszystko złoto, które można by było wydobyć ze wszystkich hiszpańskich kopalni. Na pewno też nie zostaniesz odrzucona, choć pójdziesz tylko na podstawie mojego zaproszenia. Król, który przysłał zaproszenie mnie i moim dzieciom, jest Bogiem pełnym łaski. Jeśli byś sobie tego jednak życzyła, to mogę cię przyjąć jako służebnicę i będziesz mogła pójść ze mną w tym charakterze, a wszystkie rzeczy będziemy miały wspólnie. Zechciej tylko ze mną pójść. Skąd będę jednak mogła mieć tę pewność, że zostanę przyjęta? Gdybym tylko mogła otrzymać zapewnienie co do tej rzeczy od kogoś, kto rzeczywiście ma możliwość udzielenia w tych sprawach miarodajnych informacji, nie ociągałabym się ani na chwilę, ale poszłabym, ufając w pomoc tego, który ma moc pomagać, choćby droga była nie wiem jak ciężka. Dobrze więc, droga dziewczyno, ja ci poradzę, co masz zrobić. Chodź ze mną aż do ciasnej bramy, a tam zasięgnę co do ciebie dalszych informacji. Jeśli tam nie znajdziesz właściwej zachęty do dalszej drogi, będę zmuszona pogodzić się z tym, że powrócisz na swoje stare miejsce. Zapłacę ci również za twą grzeczność, którą okazujesz mnie i moim dzieciom, towarzysząc nam w tej drodze. Pójdę więc tam i przyjmę to, co się stanie. Oby Pan sprawił, aby przypadł mi los według życzenia serca Króla Nieba. Wtedy chrześcijanka rozradowała się w sercu swym i to nie tylko z tego, że będzie miała towarzyszkę, lecz również i dlatego, że udało jej się skłonić serce tej biednej dzieweczki do umiłowania jej własnego zbawienia. Poszły więc dalej razem. Po chwili Miłosierna zaczęła płakać. Chrześcijanka zapytała ją więc: czemu tak płaczesz, moja siostro? Jakże tu nie płakać na myśl o stanie moich biednych krewnych, którzy jeszcze pozostają w naszym grzesznym mieście? A najbardziej smuci mnie myśl, że nie ma tam nikogo, kto by ich pouczył i powiedział, co się ma stać. Pielgrzymom przystoi mieć litość. Ty masz w twoim sercu takie same uczucia, jakie żywił mój dobry chrześcijanin w stosunku do mnie, gdy mnie opuścił.
On wielce się smucił dlatego, że ja nie chciałam zwracać uwagi na jego słowa, ani słuchać jego rad. Ale Pan wszystkich nas zebrał łzy jego w wiadro swe i oto teraz ty i ja, i te słodkie dzieci zbieramy ich owoce i dobrodziejstwa z nich pochodzące. Ufam, że i twoje łzy nie będą daremne, gdyż prawda tak powiedziała, którzy siali ze łzami, żąć będą z wykrzykaniem, tam i sam chodząc z płaczem, rozsiewa lud drogie nasienie, ale zaś przyszedłszy z radością znosić będzie snopy swoje. Wówczas Miłosierna powiedziała, niech przewodnikiem będzie Pan w najświętszej woli swej do bramy, stąd i w drodze mej do świętej góry tej. Niech nie pozwoli nigdy, bym zboczyła z jego dróg od łask, aż danym będzie mi przekroczyć nieba próg. Daj, Panie, moim, którzy tam zostali, aby wnet własnością Twoją stali się, a Ty ich wyrwiesz z bied. Mój stary przyjaciel tak opowiadał dalej. Chrześcijanka przyszła wreszcie do bagna rozterki i tam zatrzymała się. Rzekła bowiem, to jest miejsce, w którym mój drogi mąż o mało nie udusił się błotem. Zauważyła również, że pomimo rozkazu króla, aby miejsce to uczynić bardziej dogodnym do przechodzenia dla pielgrzymów, było ono w jeszcze gorszym stanie niż poprzednio. Zapytałem więc w tym momencie pana mądrego, czy istotnie było tak naprawdę. Tak jest, odpowiedział on. Niestety aż nazbyt prawdziwa to relacja. Jest bowiem wielu takich, którzy udają, że są pracownikami królewskimi, mówią, że ich zadaniem jest naprawa królewskiego gościńca, a zamiast kamieni przynoszą tu brud i kał i w ten sposób zamiast naprawiać jeszcze bardziej zabagniają to miejsce. Tutaj więc chrześcijanka wraz z swymi chłopcami zatrzymała się. Miłosierna natomiast rzekła, ależ odważmy się na przejście, tylko bądźmy ostrożni. Tak więc, zwracając baczną uwagę na schody, z trudem i potykając się, przebrnęli na drugą stronę. Chrześcijance jednak nie raz i nie dwa groziło wpadnięcie do błota. Przebyli je jednak szczęśliwie, a w momencie, gdy znaleźli się na drugim brzegu bagna, zdawało im się, że słyszą głos mówiący im: Błogosławiona, która uwierzyła, gdyż się wykonają te rzeczy, które jej są opowiedziane od Pana. Poszli zatem dalej, a Miłosierna odezwała się do chrześcijanki tymi słowy: Gdybym miała tak pewną podstawę dla nadziei, że spotkam się przy ciasnej bramie z dobrym przyjęciem, jak ty, to zdaje mi się, że bagno rozterki by mnie nie odstraszyło. Dobrze ci tak mówić, odpowiedziała jej towarzyszka. Ty masz twoją boleść, ja zaś mam swoją. Niewątpliwie zaś, dobra przyjaciółko, będziemy miały dosyć rozmaitych przeszkód, zanim dojdziemy do celu naszej podróży. Czy można sobie bowiem wyobrazić, aby tacy ludzie jak my, którzy sięgają po tak wspaniałą, pełną chwały przyszłość, mogli nie spotkać w swojej drodze wszelkiego rodzaju trudności i zgryzot z powodu napaści ze strony tych, którzy zarówno nas nienawidzą, jak i strasznie nam zazdroszczą?
Od tego momentu Pan Mądry pozostawił mnie samego, także dalej już snułem mą wizję we śnie bezpośrednio. Zdawało mi się więc, że widzę chrześcijankę, miłosierną i chłopców, wszystkich razem, zbliżających się do bramy. Gdy już stanęli pod bramą, zastanowiły się jeszcze na chwilę, w jaki sposób zawołać odźwiernego i co mu powiedzieć, gdy im ją otworzy. Postanowiono, że zapuka chrześcijanka, jako najstarsza, i że ona będzie rozmawiała z tym, który otworzy bramę w imieniu pozostałych. Chrześcijanka zaczęła więc stukać, podobnie jak jej mąż swego czasu, i stukała tak jakiś czas. Zamiast jakiejś odpowiedzi usłyszeli jednak tylko, jak im się zdawało, szczekanie czującego ich bliskość psa. Istotnie był to pies, i to taki ogromny, że bardzo się go obie niewiasty i dzieci przeraziły. Bali się też przez chwilę pukać w dalszym ciągu, z obawy, że psisko to rzuci się na nich. Stali więc wszyscy bardzo przygnębieni i nie wiedzieli, co robić. Pukać się bali ze strachu przed psem, wracać również się bali, gdyż przypuszczali, że gdyby odźwierny tej bramy zobaczył, że wracają, mogłoby go to obrazić. Wówczas postanowili ponownie zapukać i pukać jeszcze gwałtowniej niż poprzednio. Wreszcie odźwierny tej bramy zapytał, kto tam? W tej chwili pies przestał szczekać i otwarto im bramę. Chrześcijanka skłoniła się nisko, aż do ziemi i rzekła: niechaj Pan nasz nie gniewa się na służebnice swoje za pukanie do jego książęcej bramy. Odźwierny zaś rzekł: skąd przychodzicie i czego sobie życzycie? Na to chrześcijanka odpowiedziała: przyszłyśmy z tego samego miasta, z którego pochodził chrześcijanin i w takim samym celu, to jest, aby wejść, jeśli łaskawie pozwolisz, przez tę bramę, na drogę wiodącą do niebiańskiego grodu. Pragnę też zaznaczyć, że jestem chrześcijanką, ongiś żoną chrześcijanina, który już przebywa tam w górze. Gdy odźwierny to usłyszał, ogromnie się zdziwił i rzekł: co? Ta, która jeszcze niedawno miała tę drogę w nienawiści, sama stała się pielgrzymem? Na to ona skłoniła głowę swą i rzekła: tak, a stały się nimi też i moje kochane dzieci. Wówczas ujął ją za rękę i wprowadził ją do środka, mówiąc: dopuśćcie dzieciom przyjść do mnie, po czym zamknął bramę. Następnie przywołał trębacza, który znajdował się nad bramą, aby przywitał chrześcijankę okrzykiem i radosnym trąbieniem, a gdy ten usłuchał, rozległy się szeroko dźwięki cudnej melodii. Przez cały ten czas biedna miłosierna stała na zewnątrz, cała drżąca, płacząc ze strachu, że została odrzucona. Ale gdy tylko chrześcijanka została wpuszczona wraz z dziećmi, natychmiast zaczęła prosić o wpuszczenie do środka i miłosiernej, mówiąc: mój panie, mam ze sobą towarzyszkę, która wciąż jeszcze stoi na dworze, a przyszła ona tutaj z takimi samymi zamiarami, co i ja. Obecnie bardzo upadła na duchu, sądząc, iż przybyła bez zaproszenia, podczas gdy do mnie król mego męża posłał zaproszenie.
Tymczasem Miłosierna zaczęła się już bardzo niecierpliwić, gdyż każda minuta wydawała jej się godziną. Przeszkodziła więc dalszej przyczynnej prośbie chrześcijanki, sama pukając do bramy. A pukała tak głośno, że aż chrześcijanka się przestraszyła. W ten czas odźwierny bramy zapytał, kto tam jest? Chrześcijanka zaś odpowiedziała, to jest właśnie moja przyjaciółka. Otworzył więc bramę i wyglądnął, a oto Miłosierna, zemdlawszy, leżała. Tak bardzo przeraziła ją myśl, iż brama nie zostanie jej otworzona. Wtedy ujął ją za rękę i rzekł: dzieweczko, ja tobie mówię, wstań. Panie, rzekła, ja omdlewam, już prawie nie ma we mnie życia. On jednak odpowiedział jej, że ktoś pewnego razu tak się wyraził: gdy ustawała we mnie dusza moja, wspomniałem na Pana, modlitwa moja przyszła do ciebie, do świętego kościoła twojego. Nie bój się, rzekł też, stań śmiało na nogi twoje i powiedz mi, po co przyszłaś. Przyszłam, aby posiąść to, do czego nie zostałam w ogóle zaproszona, w taki sposób jak moja przyjaciółka chrześcijanka. Jej zaproszenie pochodzi od samego króla, moje zaś od niej. Dlatego obawiam się, że pozwoliłam sobie za dużo. Czy ona prosiła cię, abyś z nią poszła aż do tego miejsca? Tak jest i jak widzisz, panie, przyszłam. Jeśli więc jest jeszcze zachowane jakiekolwiek zmiłowanie lub odpuszczenie grzechów, to proszę cię, zechciej nim obdarzyć mnie, twą biedną służebnicę. Wówczas ujął ją ponownie za rękę, delikatnie wprowadził do wnętrza i rzekł: oręduję za tymi wszystkimi, którzy we mnie wierzą, niezależnie od tego, w jaki sposób przychodzą do mnie. Następnie zwrócił się do tych, którzy stali obok, mówiąc: przynieście coś orzeźwiającego dla miłosiernej, czego zapach mógłby ją uchronić przed ponownym omdleniem. Przynieśli jej więc pęczek mirry, który powąchawszy wnet ożywiła się zupełnie. Tak więc została przyjęta przez Pana na początku drogi i chrześcijanka, i jej chłopcy, i miłosierna, a Pan łaskawie rozmawiał z nimi. Wtedy rzekły one do niego: żałujemy za nasze grzechy i błagamy Pana naszego o przebaczenie, a także prosimy o poinformowanie nas, co mamy czynić dalej. Ja odpuszczam, odpowiedział, i słowem, i czynem. Słowem, którym jest obietnica odpuszczenia, czynem zaś dzięki temu, w jaki sposób je wyjednałem. Weźcie to pierwsze z warg moich wraz z pocałunkiem, a to drugie tak, jak wam to będzie pokazane. Potem widziałem w moim śnie, jak im powiedział wiele dobrych rzeczy, którymi się bardzo ucieszyły. Zaprowadził je również na wierzch bramy, skąd im pokazał, dzięki jakiemu czynowi zostały zbawione. Obiecał też, że ten widok zobaczą jeszcze raz ku swemu pocieszeniu, gdy pójdą kawałek dalej tą drogą. Potem zostawił je na chwilę same w przewiewnej altanie, gdzie zaczęły ze sobą rozmawiać. Chrześcijanka rozpoczęła tymi słowy: O Panie, jakże jestem szczęśliwa, żeśmy się tutaj dostały. Dobrze mówisz. Ja jednak mam powód, aby wprost skakać z radości.
Był taki moment, gdy stałam przed bramą pukając, a nikt nie odpowiadał, że już myślałam, iż wszystek nasz trud był daremny, zwłaszcza wtedy, gdy to wstrętne psisko tak na nas ujadało. Dla mnie zaś najstraszniejszy był ten moment, gdy widziałam, że wy zostaliście przyjęci do jego łaski, a ja pozostałam na zewnątrz. Zdawało mi się już, że wypełniło się to, co jest napisane. Dwie będą mleć we młynie, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Musiałam się powstrzymać z całej siły, aby nie krzyczeć: zgubiona jestem, zgubiona. Bałam się również pukać w dalszym ciągu. Gdy jednak spojrzałam na napis widniejący nad bramą, nabrałam odwagi. Pomyślałam również, że albo zapukam raz jeszcze, albo umrę. A więc zapukałam, choć nie wiem jak, gdyż duch mój w tym momencie już walczył ze śmiercią. Ty nie wiesz, jak pukałaś? Zapewniam cię, że pukanie twoje było takie gorliwe, że jego odgłos aż mnie przestraszył. Pomyślałam sobie, że jeszcze nigdy w życiu nie słyszałam takiego stukania. Pomyślałam nawet, że będziesz chciała wejść gwałtem i wziąć królestwo szturmem. Czyż nie postąpiłby tak samo każdy, kto znalazłby się w takiej samej strasznej sytuacji jak ja? Widziałaś przecież, że zamknięto przede mną bramę i że w pobliżu znajdował się okropny pies. Któż więc, będąc tak słabego ducha jak ja, nie pukałby z całej siły? Ale powiedz mi proszę, co pan powiedział na tę moją brutalność? Czy nie gniewał się na mnie? Gdy usłyszał przeraźliwy odgłos twego dobijania się, na twarzy jego pojawił się cudny, niewinny uśmiech. Odniosłam wrażenie, że to, co zrobiłaś, bardzo mu się podobało, gdyż nie widać było żadnej oznaki, aby miało być odwrotnie. Zastanowiło mnie tylko, po co on trzyma takiego psa. Gdybym to jednak wiedziała przedtem, może nie miałabym dosyć odwagi, aby zachować się tak, jak się zachowałam. Ale teraz jesteśmy już tu, wewnątrz, więc raduję się Tyra z całego serca. Jeśli pozwolisz, to zapytam go, gdy przyjdzie tutaj znowu, po co trzyma w swoim dziedzińcu takiego wstrętnego kundla. Mam nadzieję, że nie zrozumie źle mego pytania. O, zrób to, powiedziały dzieci. I staraj się go przekonać, aby tego psa powiesił. Boimy się bowiem, że nas pogryzie, gdy będziemy stąd odchodzili. Gospodarz wrócił do nich, a Miłosierna upadła przed nim na twarz, oddała mu pokłon i rzekła: Niechaj przyjmie Pan mój ofiarę chwały, którą teraz mu ofiaruję, oddając cielce warg moich. On zaś rzekł do niej: Pokój ci, powstań. Ona jednak pozostała w poprzedniej pozycji i rzekła: Sprawiedliwym jesteś, o Panie, gdy wylewam błagania moje przed Tobą. Pozwól jednak, że będę mówiła z Tobą o sądach Twoich. Dlaczego trzymasz tak okrutnego psa na Twoim dziedzińcu? Przecież na jego widok takie niewiasty i dzieci jak my mogłyby wprost uciec od Twej bramy ze strachu.
Pan odpowiedział na to: właścicielem tego psa jest ktoś inny, trzymają go też na gospodarstwie należącym do kogoś innego, ale znajdującym się bardzo blisko stąd. Pielgrzymi moi tylko słyszą więc jego szczekanie. Należy on do właściciela tego zamku, który widzicie tam, opodal, ale może przybiegnąć aż pod mury tego miejsca. Przestraszył on już swoim szczekaniem niejednego szczerego pielgrzyma. Właściciel tego psa nie trzyma go oczywiście z miłości, ani do mnie, ani do moich pielgrzymów, ale w celu odstraszenia ich od przyjścia do mnie, pukania do bramy i wejścia do niej. Bywało też, że pies ten się urwał i trapił niektórych spośród tych, których miłuję. Znoszę to wszystko jednak aż dotąd cierpliwie. Pielgrzymom moim zawsze też przychodzę z pomocą na czas, także nie może uczynić z nimi tego, do czego jego psia natura go skłania. Ale cóż, moja odkupiona, jestem tego zdania, że gdybyś nawet o tym wszystkim i jeszcze o wielu innych rzeczach wiedziała już przedtem, to jednak nie ulękłabyś się psa. Wszak i żebrak idący od drzwi do drzwi raczej ryzykuje narażenie się na wycie, szczekanie, a nawet ukąszenie przez psa, niż rezygnuje z nadziei otrzymania jałmużny. Czyż więc pies, i to pies znajdujący się na innym dziedzińcu, pies, którego szczekanie obracam ku pożytkowi pielgrzymów, miałby powstrzymać kogoś od przyjścia do mnie? Wszak ja wyrywam ich od lwiąt, jedynaczkę ich od mocy psa. Na to odpowiedziała miłosierna: wyznaję, że jestem bardzo nieświadoma. Powiedziałam coś, czego nie rozumiałam. Przyznaję, że ty czynisz wszystko dobrze. Potem chrześcijanka zaczęła rozmawiać z Panem na temat ich dalszej podróży i pytać o drogę. Wreszcie Pan nakarmił ich, umył im nogi i pokierował ich kroki swoimi śladami, podobnie jak uczynił to poprzednio z chrześcijaninem.